Hejka, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Mikołaj.
A ja Sławek i zapraszamy Was na T B R wrześniowy.
Ten filmik pojawił się z lekkim wyprzedzeniem, ponieważ już mamy plany na przyszły odcinek, ale o tym wkrótce się dowiecie.
Także przechodzimy już do odcinka, w którym pokażemy, co będziemy czytać w najbliższym miesiącu.
Zapraszamy.
U mnie na pierwszy ogień idzie książka, która jeszcze niedawno była całkiem głośną premierą, czyli Ballada Ptaków i Węży od Suzanne Collins. Jest to czwarta część z serii Igrzyska Śmierci, ale nie jest to kontynuacja tamtych wydarzeń, tylko jest to prequel. Akcja dzieje się sześćdziesiąt cztery lata przed wydarzeniami, które mogliśmy zobaczyć w tych podstawowych częściach. Głównym bohaterem jest prezydent Snow, który tutaj ma dopiero osiemnaście lat i nie jest jeszcze prezydentem. Za to zostaje mentorem dziewczyny z dystryktu dwunastego, czyli tego najbiedniejszego, i podobno nawiązuje się między nimi jakaś relacja. Jak wiadomo, od mentorów w dużej mierze zależy życie trybutów i to, czy w ogóle przetrwają na arenie. Ogólnie jestem mega szczęśliwy, że Suzanne Collins kontynuuje serię, ponieważ tamte trzy części czytałem już dość dawno. Jestem na tyle ciekawy tej książki, że przeczytam ją na początku września.
No, trochę trzeba było na nią poczekać.
Jeszcze szybko wspomnę o drugiej pozycji, a jest to Red, White and Royal Blue od Casey mcquinston. Ogólnie książkę powinniście już dobrze znać, ponieważ Mikołaj czytał ją w lipcu.
Myślę, że może Ci się spodobać. Przynajmniej mi się w miarę podobała.
No, mam taką nadzieję, że mi również się spodoba, ale dla niewtajemniczonych szybko przytoczę fabułę. W fikcyjnym świecie na przyjęciu urodzinowym pierwszy syn Ameryki oraz książę Walii lądują w torcie. Żeby ugasić wielki skandal, muszą zostać medialnymi przyjaciółmi. Ich fikcyjna relacja na pozór przeradza się w prawdziwą przyjaźń, a także podobno w coś więcej. Ogólnie y, boję się tłumaczenia tej książki, ponieważ słyszałem niepochlebne opinie na ten temat, a z doświadczenia wiem, że są książki, które czyta się błyskawicznie, a są te, które mają y, albo kiepskie tłumaczenie, albo są kiepsko napisane i naprawdę brnie się przez nie jak po grudzie. Mam nadzieję, że ta y, nie będzie jedną z nich.
No i też ciężko było stwierdzić, jakie było y, tłumaczenie, ponieważ nie czytałem książki w oryginale, ale czytało się w miarę okej. Ja wrzesień chciałbym rozpocząć od dwóch książek od jednej autorki. Mam na myśli Taylor Jenkins Reid. Chciałbym się lepiej zapoznać z jej twórczością. Jest ona znaną pisarką, więc nie muszę jej nikomu przedstawiać. A pierwszą książką, którą chcę przeczytać, to Siedmiu mężów Evelyne Hugo, a drugą Daisy Jones and the Six. Tylko tak szybko zaznaczę, nie mam tych książek jeszcze w wersji papierowej, ponieważ dzisiaj dopiero zamówiłem. Wracając do fabuły pierwszej książki, opowiada ona o pewnym wywiadzie, który miał miejsce pomiędzy młodą dziennikarką Monique a hollywoodzką aktorką Evelyn Hugo. Pierwszym warunkiem, aby doszło w ogóle do spotkania, jest to, że nie może ten wywiad zostać upubliczniony przed śmiercią aktorki.
Myślę, że po przeczytaniu książki dowiemy się, dlaczego miała siedmiu mężów, jakie relacje ją łączyła z pozostałymi partnerami, no i jak skończyła się jej cała przygoda. Oczywiście jest to fikcyjna aktorka, nie żyła naprawdę, a cała historia osadzona jest w dawnych latach Ameryki. Jeśli chodzi o Daisy Jones, jest to bardzo głośna premiera i teraz już wszyscy ją czytali na BookTubie, ale teraz przyszła kolej na mnie. Książka opowiada o Daisy Jones, czyli wokalistce zespołu The Six. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku zespół gra swój ostatni koncert, publiczność bawi się rewelacyjnie, a my czytając lekturę dowiemy się, jakie były przyczyny rozpadnięcia się tej grupy. Oczywiście jak w przypadku pierwszej książki, wydarzenia są w stu procentach fikcyjne, ale ciekawi mnie, jak zostanie poprowadzona fabuła. Także nie wiem, czy spodoba mi się forma tych wywiadów, bo tak samo w tej książce jest to y, przeprowadzone za pomocą wywiadu, ale chętnie spróbuję.
No, ym, bardzo fajne jest to, że obie powieści dzieją się w dawnych czasach, ale wydaje mi się, że, że dzieją się w innych dziesięcioleciach i jestem ciekawy, y, jak klimat tamtych lat zostanie uchwycony. Czekam na twoją opinię.
No ja słyszałem właśnie, że klimat to jest bardzo mocna strona tej książki, więc no już się nie mogę doczekać.
Zwłaszcza, że przynajmniej w Daisy Jones Los Angeles to jest miasto, które obaj uwielbiamy i dlatego ja też chętnie przeczytam tę książkę w przyszłych miesiącach. U mnie już trzecia książka, czyli Lot dwieście dwa Remigiusza Mroza. Pierwszy raz czytam coś od tego autora i ym, pierwszy raz od bardzo dawna czytam coś polskiego. Ja na ogół nie czytam ym, ani polskich książek, ani nie oglądam polskich seriali czy filmów. Także zobaczymy, czy spodoba mi się to, że akcja właśnie dzieje się w tym kraju. Główną bohaterką jest podkomisarz policji Agnieszka, która w Opolu znajduje ciało chłopaka, który najprawdopodobniej ym, popełnił samobójstwo w dość dziwny sposób. W tym czasie startuje lot z Warszawy do Toronto, w którym leci y, premier i podobno ten lot nigdy ma nie dotrzeć na miejsce. A to zagrożenie jest połączone ze śmiercią chłopaka znalezionego w Opolu. Ogólnie, tak jak już mówiłem, pierwszy raz czytam coś od Remigiusza Mroza, więc napiszcie, jeśli czytaliście akurat tę powieść, jeśli nie, to napiszcie, czy jakaś inna wam się jakoś szczególnie spodobała. Nie ukrywam, że byłbym bardziej zadowolony, gdyby akcja działa się w Nowym Jorku, a główną bohaterką była Agnes, ale trudno, przeczytam coś polskiego, może akurat się wkręcę.
Ja też mam na swojej półce książkę od Remigiusza Mroza, hashtag. Myślę, że w przyszłości ją przeczytam, szczególnie kiedy już wytestujesz jego styl pisania, choć słyszałem różne opinie na ten temat.
Zdecydowanie. Jak wiadomo, Remigiusz Mróz ma wierną rzeszę fanów, zresztą ogromną rzeszę fanów i inni za nim nie przepadają, ale nie ma co mówić, chyba jest w topce polskich pisarzy, a już na pewno jeśli chodzi o kryminał.
Ja następnie przeczytam Harry'ego Pottera i Czarę Ognia od J K Rowling. Jest to książka bardzo gruba, powiedziałbym chyba na początek. Mi się to tak, rzuca się to w oczy, dlatego też zaliczę ją jako dwie książki w tym miesiącu, choć okładkę ma przepiękną, jestem w niej zakochany.
Nawet cegła.
Nie będę dłużej przytaczał fabuły, ponieważ wszyscy już ją znają, ale poprzednie części, które czytałem, bardzo mi się podobały.
I to tyle?
No tak, ale co mam jeszcze powiedzieć?
No to naprawdę krótko. Nie, o Harrym Potterze chyba nie trzeba wspominać wiele. W takim razie teraz przechodzimy do mojej książki, czyli Gołąb i wąż od Shelby Mahurin. Fabuła opowiada o młodej czarownicy Louise, która opuszcza sabat i żeby przetrwać ukrywa się w mieście, w którym musi kraść, aby przeżyć, a w dodatku w mieście, w którym czarownice nie mają łatwego życia, ponieważ są tam palone na stosie. Na dodatek złego ściga ją Reed Diggory, czyli łowca czarownic na usługach kościoła. Kiedy losy tej dwójki się krzyżują, nie wiem dlaczego, ale zostają zmuszeni do małżeństwa i z tego co zrozumiałem z opisu, ze sobą nawzajem. Jestem naprawdę tym mega zainteresowany. Dawno nie spotkałem się z takim aranżowanym małżeństwem.
To może być ciekawy wątek w tej książce.
Mhm, zdecydowanie to przyciągnęło moją uwagę w opisie. No, powieść była bardzo znana, zresztą w tym miesiącu sporo miałem ym, takich tytułów, które przynajmniej niedawno, a może trochę dawniej, były głośnymi premierami. Zobaczymy, ym, jak ta spodoba mi się na tle pozostałych.
A jeśli chodzi o ostatnią książkę na naszym T B R-ze, to dokładnie też nie wiemy, jaki to będzie tytuł, ponieważ jeszcze go nie wybraliśmy, ale będzie się to wiązało z jakąś niespodzianką, która się pojawi we wrześniu.
Mhm, bo mamy plany każdy jeszcze na jedną książkę, której po prostu dzisiaj nie zdradzimy.
Tak, będzie to odcinek specjalny. A teraz pokrótce powiemy wam, co aktualnie czytamy. Ja zabrałem się za Chemia naszych serc od Krystal Sutherland. Wiem, nie było tego w T B R-ze planowanym na sierpień. Mała zmiana, a wynika ona z ekranizacji książki, którą można obejrzeć na Prime Amazon. Tak jeszcze powiem, że ja już czytałem kiedyś tą książkę i bardzo mi się podobała, ale kiedy wiem, że wyjdzie film na podstawie jakiejś książki, to lubię sobie ją odświeżyć, żeby móc porównać, y, te dwa dzieła tak dokładnie.
Zobaczyć, jakie są różnice.
Tak, i jak aktorzy są dopasowani, jakie postacie zostały wykreowane, także nie mogę się doczekać, jak już ją porównam i na pewno o tym wspomnę.
A ja, uwaga, uwaga, alleluja, skończyłem Współlokatorów Beth O'Leary. No powiem tak, zastopowali mnie dość poważnie, będę miał na co narzekać w podsumowaniu, ale na razie o tym cicho sza. Aktualnie czytam Małe kobietki Louisy May Alcott. Jestem dopiero tak na jednej czwartej. Zaczęło się dość słodko, ale jestem bardzo ciekawy, jakie będą kolejne wydarzenia.
Na koniec chciałbym przypomnieć, że założyliśmy sobie konta na Goodreadsie, a linki do nich dostaniecie w opisie.
Wpadajcie, tam możecie zobaczyć, co aktualnie czytamy i jak nam się to podoba.
Również zapraszamy Was na Instagrama, nazwa wyświetli się na ekranie, subskrybujcie nasz kanał.
Tak, żeby nie przegapić kolejnych filmów, zostawcie łapkę, najlepiej w górę i komentujcie, tak żebyście byli z nami w stałym kontakcie.
Do zobaczenia.
Już za tydzień.
Cześć!
Cześć!